Amadeusz Ferrari pełen emocji stanął w obronie rodziny Murańskich, plus w dosadnych słowach powiedział, co myśli o Mai Staśko. Wardęga nagrał Psiakobusa z udziałem Boxdela, w tym opowiedzieli o swoim nowym wspólnym projekcie dla starszej publiki. Pojawiły się informacje o nowej firmie ekipy zajmującej się filmami. Znana influencerka postanowiła wyleczyć oko, przykładając jajko i nieco się uszkodziła. Marcin Najman zaproponował nowy termin sparingu z Boxdelem, a na profilu Antoniego Królikowskiego pojawiło się prywatne nagranie jego byłej partnerki i podobno jest to sprawka hakerów. Witam was w podsumowaniu najciekawszych informacji z sieci i lecimy z pierwszym tematem. Po długiej przerwie Wardęga powrócił z nowym odcinkiem Psiakobusa, którego gościem był Boxdel. W wywiadzie pojawiło się wiele wątków, ale omówię trzy, które akurat najbardziej mnie zaciekawiły. Pierwszy z nich to zablokowanie retransmisji Fame MMA czy też High League na pewnej znanej stronie. Wątek ten pojawiał się w sieci już od dłuższego czasu, ale nagle na wspomnianej stronie pojawił się komunikat, że nie będą udostępniać streamów z Patogal.
Zawsze mieliście problem z retransmisjami. Był jeden pewien duży serwis, który zawsze retransmitował wasze gale, ale ostatnio od chyba dwóch albo od ostatniej gali już tego nie było. Jak to załatwiliście?
No, wiadomym faktem jest, że walczy.
Dogadaliście się z właścicielem tego serwisu?
Nie, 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 nie.
Więc w jaki sposób?
No, wiesz, to stary są gdzieś tematy cyberprzestępczości, kradzieży sygnału audiowizualnego i mamy do tego mocny zespół, który, wiesz, który działa przy tym, nie?
Czyli twierdzisz, że po prostu poprawiliście zabezpieczenia.
Poprawiliśmy zabezpieczenia
Gdy rozmawiałem o tym na streamie z widzami, to wiele osób zaznaczyło, że topowe federacje jak UFC mają problemy z zabezpieczeniem transmisji, a jakimś cudem Fame, mając mniejsze nakłady finansowe, miałoby być skuteczniejsze. Krążyły też plotki, że być może federacja po prostu zapłaciła, czy też w inny sposób dogadała się z właścicielem strony, ale Boxdel stanowczo zaprzeczył. Sprawa nadal jest intrygująca, choć już niezależnie jak, to rzeczywiście skutecznie zadziałali. Otwarte pozostaje pytanie, czy zablokowanie tego streamu przełożyło się na sprzedaż pay-per-view i akurat tego pytania mi zabrakło.
Jak ty oceniasz ten nasz projekt? Czy to uważasz, że jeżeli to zaczniemy, to może to być największy kanał na YouTube, jaki kiedykolwiek prowadziłeś? Też żeby była jasność, to nie jest mój projekt tylko z Boxdelem, tylko jest tam zaangażowanych więcej twórców.
i
No dobra, jesteśmy po nagraniach już jednego odcinka i jak ty oceniasz to?
tak, bo po prostu ten, nie? Ta. No, ja k***a, widzę w tym ogromny potencjał, nie?
Aha. Ja ci powiem, że już dawno...
I dawno się tak nie bawiłem.
Tak, jeśli chodzi o pierwszy etap, to naprawdę miałem mega, mega dobry fan.
No właśnie, a druga sprawa to wspólny projekt Boxdela, Wardęgi i trzech jeszcze nieogłoszonych osób o nazwie GOATS, co jest skrótem od Greatest of All Time. Na ten moment wiadomo jedynie, że ma być to content rozrywkowy z dużym potencjałem i to jest taki ogólny opis, za to dużo bardziej przemawia do mnie, że ma być to format skierowany do starszego widza bez wielkiej telewizyjnej spiny. Nie wiem jak wy, ale ja wolę taką swojską, może i amatorską YouTube'ową atmosferę zamiast niesamowicie profesjonalnej i często sztucznej telewizyjnej oprawy.
Format wygląda profesjonalnie, ale nie ma właśnie tej spiny telewizyjnej, tylko jest ta zabawa, bo ja to lubię, jak jest taki brud i dużo tych zakulisowych smaczków.
Było spoko, nie? Mi się bardzo podoba, To, że to jest też takie trochę adult, nie?
Aha. To trochę dla starszego widza.
Adult content, że to jest tak, że to jest dla starszego widza, że my też nie robimy tam z siebie pajaców, stary, nie?
Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jeśli chodzi o założenia, to cieszę się, że nie będzie to kolejny program skierowany do młodych widzów, co raczej wyklucza jakieś skakanie do basenu albo rzucanie piłeczką do kubka. Myślę, że mimo pranksterskiej przeszłości Wardęga nie podpisałby się pod czymś takim. Plus był dość krytyczny wobec Twoje 5 minut, więc teraz może się wykazać i udowodnić, że wie, jak zrobić dobry program. Na pewno będzie o tym głośno, pytanie tylko jak długo. Na wywiad Wardęgi z Boxdelem postanowił odpowiedzieć Marcin Najman, który po raz kolejny upomniał się o sparring z Michałem. Tak jak na początku inicjatywa leżała po stronie Boxdela, który wyzwał na pojedynek Najmana, tak teraz role się odwróciły. Co ciekawe, w trakcie rozmowy włodarz Fame MMA wspomniał o kilku powodach, dla których jednak takie starcie to słaby pomysł, ale Druid postanowił drążyć.
Dlaczego nie pojechałeś na ten umówiony sparring?
No bo po pierwsze ja się z nim, ja powiedziałem, że mogę zawalczyć w przeciągu gdzieś tam 10-15 dni od tego, jak powiedziałem to na aferkach.
No.
On później powiedział, że no, wiesz, ale on, tak, tylko że on cisnął, że ja jestem, stary, wiesz, turboleszczykiem, bo on powiedział tak, 20 marca czekam na ciebie i to było takie, stary, powiedział to tak, że przyjeżdżaj, a ja, no nie wiem, ja nie chcę po prostu być taką osobą, stary, że nie wiem, on mi powie, że jest ten termin, stary, ja mam przyjeżdżać, a nie dał żadnej gdzieś tam alternatywy.
No ale on się miał przygotowania do walki, to by było nieodpowiedzialne, jakby wiesz, wziął nagle sparring z tobą i się dostał kontuzji. No to okej, nie pasował ci termin Najmana, no to dogadaj z nim teraz, taki co tobie pasuje. Mi się wydaje, że Najman się dostosuje. I to cię mam.
Zobaczymy.
<laughs>
Jeśli chodzi o moją opinię, to w żadnym wypadku nie uważam, że Boxdel boi się Najmana. Mało tego, uważam, że Boxdel chce się z nim zmierzyć, ale blokuje go Fame MMA. Myślę, że to ma największy wpływ na to, że ta sprawa tak się ciągnie i ten wątek również został poruszony w wywiadzie.
A to nie jest trochę tak, że Fame blokuje to, żebyś jednak z tym Najmanem zawalczył, bo jednak da mu to jakąś atencję i rozgłos?
Fame MMA nie może jakby na mnie wywrzeć tej presji, że wiesz, że ja nie mogę się z nim bić, bo to wiadomo, że gdzieś tam są moje osobiste decyzje, ale wiadomym faktem jest, że z takiej perspektywy też wizerunkowej, że tu go z jednej strony blokujemy i banujemy, a tu daję mu tą walkę i daję mu rozgłos.
Aha.
Ja też jestem trochę taki pomiędzy młotem a kowadłem.
W każdym razie Najman postanowił odpowiedzieć, jednak tym razem zaproponował Boxdelowi nie konkretny dzień, a aż 9 dni do wyboru. Jednocześnie zdementował słowa o wspólnym znajomym, który miał pomagać w ogarnięciu terminu.
Bąbel. O jakim ty mówisz wspólnym znajomym, który rzekomo jakiś ustala termin sparingu, jakiś mediator? Ty się słyszysz w ogóle? O kim ty mówisz w ogóle? Przecież nie ma żadnego takiego człowieka. Powiedziałem ci 20 marca, czekam na ciebie i czekałem. Ale w związku z tym, żeby dać ci, uratować resztki honoru, to mówię ci, że masz czas do świąt. Jest jeszcze 9 dni do świąt. Wybierz sobie jaki tylko chcesz dzień i tylko zapowiedz go jeden dzień wcześniej.
Co ciekawe, Najman postanowił spropsować Wardęgę za to, w jaki sposób poprowadził rozmowę. I rzeczywiście Sylwek zadawał logiczne pytania, odbijając argumenty Boxdela. Wyglądało to, jakby znał prawdziwy powód, ale bawił się tematem pod content.
Bardzo fajnie Sylwek Wardęga ten wywiad poprowadził, rzetelnie, obiektywnie.
Szacun, naprawdę Sylwek szacun. No Bąbel de facto nie wiedział, co odpowiedzieć, no więc odpowiadał jakimiś kłamstwami o jakimś rzekomym wspólnym znajomym, który gdzieś negocjuje termin. Nie ma czegoś takiego. Nie było żadnego znajomego, chyba tylko w tym chorym łbie Bąbla.
I teraz pozostaje otwarte pytanie, co tym razem zrobi Boxdel. Argument o sztywnym wyznaczeniu terminu przez Najmana odpada, więc pozostają jedynie kwestie wizerunkowe. Sam jestem ciekaw, jak Michał z tego wybrnie, bo w momencie, gdy nagrywam ten materiał, jeszcze nie ma jego odpowiedzi. Na dywaniku trafiłem na info o może nie tyle tajemniczym, co po prostu mało znanym pobocznym projekcie ekipy. Chodzi o firmę Direct Film, która zajmuje się realizacją nagrań dla, przynajmniej póki co, twórców spod skrzydeł ekipy. Na instagramowym profilu możemy znaleźć ujęcia z backstage'u, m.in. teledysku do kawałka Szkło Mortalcia, czy też z bardziej aktualnych spraw backstage teledysku Nowy Rozdział od Genzie. Z innych materiałów wynika, że oczywiście nie zajmują się tylko teledyskami, ale również pozostałymi materiałami wideo, które mogliśmy zobaczyć na kanałach ekipy. Ot taka ciekawostka, ale pokazująca, że ekipa coraz bardziej profesjonalizuje się w tworzeniu kontentu i otwiera nowe, poboczne działalności. Znana influencerka Andziaks postanowiła podzielić się swoją jakże pouczającą historią. Tym razem nie chodzi o pompowanie koła jako Moniki Kociołek, a o samodzielne leczenie jęczmienia pod okiem przy pomocy jajka. Jeśli o tym nie słyszeliście, to pewnie jesteście tak samo zaintrygowani jak ja, ale najpierw zobaczcie Insta Stories.
Czekajcie na to, bo zaraz będzie śmiesznie. Więc dzisiaj postanowiłam starą metodą, bardzo znaną, wyciągnąć sobie ten jęczmień, tą gradówkę ciepłym jajkiem. Więc ugotowałam jajko i niestety, ale spaliłam sobie skórę <laughs> za gorącym jajkiem. Poza jęczmieniem, poza gradówką mam przypalone oko na górze i na dole.
Przyznam się bez bicia, że gdy pierwszy raz usłyszałem o przykładaniu jajka do oka, żeby usunąć jęczmień, to pomyślałem, że to totalna głupota. W sensie, wiecie, że mamy XXI wiek, a ludzie tak kombinują zamiast iść do apteki, ale okazało się, że rzeczywiście taka metoda istnieje. Tutaj cytat z Medonet. Aby pozbyć się jęczmienia, czyli udrożnić zatkany gruczoł, należy powiekę rozgrzać i rozmasować. Wtedy wypełniony ropą zbiornik opróżni się. Najlepiej użyć do tego ugotowanego na twardo jajka, ponieważ długo trzyma ciepło i ma idealnie dopasowany do oka kształt. Ciepłym i nieobranym jajkiem lekko masujemy chore miejsce. Podobny opis znalazłem na wielu innych stronach, więc wychodzi na to, że sam pomysł nie był zły, tylko po prostu temperatura za duża. Osobiście uważam, że i tak lepiej iść do lekarza, tym bardziej jeśli objawy się utrzymują, bo mówimy tutaj o tak wrażliwym narządzie jak oko. A już na pewno nie polecam przykładania gorącego jajka, bo później mogą być takie niespodzianki. Aktora Antoniego Królikowskiego możecie kojarzyć z różnych filmów Patryka Vegi jak Polityka, czy też prowadzenia gali Royal Division, gdzie zapowiedziana została walka sobowtórów Putina i Zełenskiego. Teraz wybuchł wokół niego kolejny skandal, tym razem związany z byłą żoną Joanną Opozdą. W środowy wieczór opublikował on na swoim Insta Stories kilka prywatnych nagrań żony, które, jak twierdzi była partnerka, nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. Oryginalnie nie było cenzury, ale sam ją dodałem, bo mimo wszystko to prywatne zdjęcia. Oprócz tego wrzucił kilka zdjęć Joanny z podpisami, że ciągle prosiła go o spędzanie razem czasu, wyzywała go, mimo że on się starał, robił jej zakupy, chodził z nią do lekarza, a i tak otrzymywał filmiki, jak płacze. No i stwierdził, że potrafiła go nawet uderzyć w twarz. Nagranie i wpisy szybko zniknęły, a sam Antoni Królikowski ogłosił, że jego konto zostało zhakowane.
Mój Instagram został dziś zhakowany, treści opublikowane na moim Instagramie były wrzucane przez osobę, którą odnajdą odpowiednie organy ścigania. Nie miałem pojęcia o istnieniu tych materiałów i jestem w ciężkim szoku. Opozda jest sceptycznie nastawiona do opcji z hakerem, bo powiedziała, że filmiki wysyłała w SMS-ach, ciężko by ktoś nie mający dostępu do telefonu mógł je pobrać i wrzucić. Dodała także, że odzyskał on dostęp do konta zadziwiająco szybko. Królikowski ponownie wrzucił stories, podtrzymując, że to atak hakerski i że sprawa została zgłoszona na policję. Doszło do poważnego przestępstwa określanego jako podszywanie się i kradzież tożsamości z artykułu 190 AKK, za co grozi do 8 lat pozbawienia wolności. Postępowanie zostało zainicjowane w dniu dzisiejszym, zgłoszone są liczne dowody w sprawie, zostali przesłuchani pierwsi świadkowie. Biorąc pod uwagę przeszłe afery Królikowskiego, w zasadzie mało kto mu wierzy. Wszystkie zainteresowane osoby stoją po stronie Joanny i ciężko się dziwić. Już niezależnie kto to zrobił, to ona jest największą poszkodowaną całej afery. Realnie są małe szanse na znalezienie rzekomego hakera, no chyba że wcale nie trzeba daleko szukać. Ostatnio informowałem Was o zlikowaniu przez Wardęgę nowego serwisu plotkarskiego należącego do Goli, Boxdela, Blowka, Gimpera i właścicieli GBS-a. O ile wtedy było widać, że to wstępna wersja, o tyle teraz odbyła się oficjalna premiera. Obserwuję ten projekt, bo cały czas ciekawi mnie kierunek rozwoju, jak i cały koncept, no i nadal mam mieszane odczucia. Z jednej strony pojawiają się czysto informacyjne newsy przedstawiające realne zdarzenia, ale z drugiej są też takie perełki jak czy Pasut dostanie pozew od ekipy, podrobił logo marki Koral. Zaintrygowany wszedłem przeczytać, o co chodzi, bo brzmiało jak mega zadyma. Wiecie, Pasut kontra ekipa kontra Koral. W finale okazało się, że to opis odcinka połączony z prześmiewczymi komentarzami ludzi na zasadzie będzie pozew od ekipy. Nigdy nic nie wiadomo, ale w komentarzach pojawiły się już pierwsze prześmiewcze wypowiedzi sugerujące ruchy wujka Łukiego w tej sprawie. Wydawać mogłoby się, że to jedynie zabawna akcja ze strony youtubera, jednakże istnieją prawne przesłanki mówiące o odpowiedzialności karnej w tym przypadku. Boxdel wspomniał w Psiakobusie o jakimś oznaczeniu informacji, plotka, fakt i tak dalej, ale na ten moment tego nie widzę. Okazuje się również, że część newsów się pojawia, a później magicznie znika bez jakiegoś słowa wyjaśnienia. Był wpis o pewnej Julce, o której generalnie nikt nie wspomina, bo nie chce jej promować, po czym został usunięty. Podobnie z wpisem o tym, że Nitro stracił prawo jazdy, który dumnie wisiał jako wyróżniony, a teraz zniknął. Dlaczego? W sumie nie wiadomo. Za to lekko przeredagowany został sam opis strony, z którego wycięto wzmiankę o tym, że Boxdel, Gola, Blowek i Gimper są bezpośrednio zaangażowani w proces tworzenia treści. Pomijając te uwagi, ruszyły social media Dywanika, w tym Twitter, gdzie po prostu wrzucają mocno okrojone treści ze strony, a także, co w sumie najważniejsze, ruszył i kanał na YouTube i tutaj płynnie przejdę do wywiadu z Ferrari. Na koniec zostawiłem najmocniejszy temat, czyli wywiad z Amadeuszem Ferrari, który jest pierwszym filmem na kanale Dywanika. Sam początek rozmowy był standardowo pogadanką, natomiast z czasem Ferrari się odpalał, a pierwszym takim sygnałem była jego wypowiedź o Trans TV i w dalszej części o Mai Staśko.
Uważam, że zrobiłem chyba najwięcej w historii Polski dla ludzi transpłciowych, ponieważ tak te komentarze mówią same za siebie, że po prostu zrozumieli, że to są normalni ludzie, którzy też mają uczucia, wiesz, można się z nimi pośmiać, pożartować i tak dalej, a nie należy ich traktować jako trendowatych lub przeczytać instrukcję obsługi transwestyty, czy trzeba do niego podchodzić jak do jakiegoś dziwnego obiektu, a właśnie taką narrację niektórzy próbowali mi narzucić, w tym Maja Staśko.
Tak więc okazało się, że to nie było robienie kontentu na tych osobach, nabijanie się tak, żeby nie zrozumieli, tylko próba oswojenia tematu, a przynajmniej zdaniem Ferrariego. Generalnie można grać w tę grę, ale jeśli ktoś z was widział wycinki z tego, co tam się działo, to sam może wyciągnąć wnioski. I idąc za ciosem, Amadeusz powiedział, co myśli o Mai Staśko, która przy okazji Trans TV mocno go krytykowała.
A co sądzę i pytasz o moich relacjach z Mają Staśką, to osobiście uważam, że nic tylko czekać, aż się do mnie pierdoli, a co nie myślę, że jest p***nięta. I to myślę, że jest grubo pierdolnięta i że powinna się leczyć i że jest to manipulantka, która w ogóle powinna zostać usunięta z przestrzeni publicznej, ponieważ kryje się za takim płaszczykiem aktywistki, osoby działającej w dobrej wierze, a w rzeczywistości jest to zło wcielone.
Pomijając wyzwiska, chciałbym zaznaczyć, że jak władca piekieł mówi o kimś, że jest złem wcielonym, to być może warto to wziąć pod uwagę. Przy okazji Ferrari stwierdził, że powinny pojawić się jakiegoś rodzaju regulacje, które nie pozwalałyby każdemu nazywać się aktywistą, aby nie dochodziło do nadużyć. I teraz przejdę do najmocniejszej części tego wywiadu, czyli wypowiedzi Amadeusza na temat śmierci Mateusza Murańskiego. Okazuje się, że Amadi miał super kontakt z Mateuszem, często rozmawiali i planowali wspólne projekty, na czego dowód Ferrari puścił nagranie.
A do jakichś tam ludzi, bo ja tak w ogóle Tajlandię i Trans TV miałem robić z Mateuszem. Zrobił to wszystko przez hejt i że tak mu było smutno, to niech ludzie sobie sami ocenią, czy to, co wam teraz puszczę, to Mateusz mi z nieba wysłał głosówkę, czy tak było w rzeczywistości.
Tutaj do mikrofonu, do mikrofonu.
Okej.
Ja po prostu wiem, że to będzie egzekucja, no, bo mam bekę z niego mam. Kurwa, ja to wiem, i on to wie, kurwa, i wszyscy to wiedzą, no. Ah, kurwa, jestem głodny już tej waleczki. Przejścióweczki i później w lutym mamy, kurwa, do zrobienia, nie? I lecimy do tej Tajlandii i ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Robert Tyszkiewicz, American Wrestling, baby. No. Wjeżdżaj tam dzisiaj Amadi na linię.
Fajnie było usłyszeć Matiego.
Fajnie. Słyszysz tą energię w głosie? Słyszysz tą radość?
Słyszę, słyszę.
Teraz nieco nakreślę historię. Nie tak dawno Ferrari zorganizował urodziny, na których niespodziewanie pojawił się Jacek Murański. I to już samo w sobie było dziwne, natomiast jeszcze dziwniejszy okazał się wywiad, którego Jacek udzielił Amadeuszowi. Całość była tragicznej jakości, jeśli chodzi o audio, no i też było to już nad ranem, a Ferrari był po melanżu. No właśnie, i między innymi po tej rozmowie Amadi postanowił stanąć w obronie Jacka Murańskiego i jego żony.
Powiem ci, że ja byłem naprawdę kozak, nie? Jak miałem okazję rozmawiać z panem Jackiem, nie? Ale jak zobaczyłem go na żywo, widziałem jego oczy, to jego energia przeszła na mnie po prostu, stary, i wczoraj czułem się, kurwa, jakąś traumę. I oni myślą, że to jest jakieś kurwa jebane aktorstwo, oni myślą, że to jest kurwa jakiś jebany żart. To ja wam coś powiem, to jest kurwa prawdziwe życie i temu człowiekowi on stracił kurwa wszystko, wy kurwy jebane. Macie kurwa mówić, że to jest kurwa jego wina, to wam coś kurwa powiem. Wiecie, dlaczego Mateusz nie zrobił tego sam i się nie zaczął, bo mieli mieć walkę 2 na 2 i nagrywki już do tego było zrobione, kontrakt był podpisany. Mateusz ze swoim ojcem na Najmana i bombę.
Masz ludzkie podejście też, jesteś ojcem, stary, wiadomo, że tam wiele masz takich akcji, że gdzieś tam jakieś imprezy czy coś, ale...
No bo rozmawiałem z panem Jackiem, jak się może czuć jego żona. Ci ludzie, część z nich nie ma żadnych uczuć. K***a, Matce, która się taka krzywda stała, mówią, że to jest jej wina, stary. Ja wiem, że oni się będą trzymać, wiesz dlaczego? Bo Jacek jest twardzielem, nie? I nawet jeśli wy uważacie, że on powinien sobie teraz to pamiętajcie, że on ma żonę i musi być gruboskórny chociażby dla niej.
Wiem, że wiele osób nie wierzy w szczere wzruszenie Ferrariego, ale wydaje mi się, że tym razem nie udawał. Śmierć to wyjątkowy temat, a tym bardziej śmierć kumpla, więc wyobrażam sobie, że może to wzbudzać w nim aż takie emocje. Kolejną kwestią była wizja oczyszczenia wizerunku Mateusza i tutaj Amadi stwierdził, że jedyną opcją jest powrót Jacka do klatki.
I czy wyszedł ktoś i to sprostował? Nie. I to jest właśnie to kłamstwo powtórzyłem 1000 razy, więc wszyscy łącznie w pewnym momencie ze mną uznali to za pewnik. I tu się pojawia problem, nie? I tu uważam też, że to jest powód, dla którego Jacek nie powinien myśleć o tym, czy wróci, tylko pan Jacek musi wrócić do Freak Fightów. To uważam, że powinien wrócić, bo bez dostępu do mikrofonu nie odkłamie nigdy tej prawdy. Chciałbym, żebyście wszystko odkłamali i czekam na powrót pana Jacka, żeby oczyścił dobre imię Mateusza, bo po prostu tak nie może być.
Rozumiem sens oczyszczenia wizerunku Mateusza, jeśli faktycznie rozgłos zyskały nieprawdziwe informacje, natomiast nie rozumiem, jaki to ma związek z powrotem Jacka Murańskiego do klatki. Prawda jest taka, że dosłownie każdy kanał i każdy portal przeprowadziłby z nim wywiad, w którym wyjaśniłby sprawę. Tak samo zapewne Fame MMA dałoby mu mikrofon podczas konferencji, żeby powiedział kilka słów. Jeśli chce dalej walczyć w oktagonie, to jego wybór, ale po co to łączyć z tą tragedią? I to wszystko, co przygotowałem dla was w tym odcinku. Wpadajcie na mój drugi kanał REVO SHOTY i na moje streamki na Twitchu i widzimy się już niedługo.